Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. No i ruszamy z kolejną misją. Tym razem dla OGLoca. O.
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch.
Hey, hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get heard.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Załatw sobie nowe ciuchy i wdepnij do fryzjera, następnie wpadnij na imprezę do domu O G Loca. Pamiętajcie. Hmm. Po co ja mam wpadać w nowe ciuchy? Jedziemy prosto na impreziu.
Did you buy your license?
Kate Rose, oczywiście. Trochę przyciszyłem sobie, bo aż za głośno. Tum, tum, tum.
What's your problem?
Ciekawe, czy to wypali. Jezu, te taksówki, masakra. Jedziemy.
Ah, man.
Oni zawsze skręcają wtedy, kiedy nie trzeba, zauważyliście? No widzicie, jak Łajza się uparła na mnie? Teraz będzie we mnie non stop wjeżdżać. Zostaw mnie pedale. Oho. Co jest coś?
Hey, C J, word up, G.
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy-ass bitches in the house. You coming over, homie?
Uh, I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
Hmm.
Jezusu, Jezusu. No to idziemy, no. Nie pozostało nam nic więcej.
The lay of game.
Biegniemy na piechotę. Jak tam nasze staty? Wytrzymałość, muskulatura trochę spada. Dobrze, szacunek, strzelanie. Mm. Daleko tu jeszcze. Dobra, dawajcie samochód.
Give me your rip, fool.
Get that pile of crap out the way. You hit me, fool.
Też tego gówna wszyscy słuchają. O, akurat K Rose załączyłem, a tutaj idzie. Dobra. Cyk. Cyku myku na druciku i pieniądze wpadają do naszej kieszeni. No dobra, idziemy na tą jego imprezę. Zobaczymy, co tu się podzieje.
Yeah, yeah, yeah.
Domowy melanż.
Hey, your man O G Loc in the house, baby. And I'm gonna drop it down for all my real gangster niggas, all my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man C J right there. C J, one up, nigga, one up.
Low. Thought the motherfucking mic was broke.
Yeah, yeah. Let me
Hey, hey, what's up, homie?
Hmm.
What's up, Ryder?
G, all the homies in the back, man, away from this whack music.
Hey, hey, what's up, baby? It's low, baby.
Man, I feel you.
It's low, it's low, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's low, baby.
Damn, man, this lyrics is horrible.
That dude needs some work, man.
Hell yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
Hmm.
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, C J, strap up. Grove Street.
O panie.
Damn, man. I go get us some more backup.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Ale idealnie stanęli. Idealnie po prostu.
Pick your position. Carl, get some cover.
Dobra.
Jump on them fools.
See me. That motherfucker.
Get off that fool. You want some lead in you, huh? Attack that fool.
Pięknie.
Hey, hey, look out.
Pięknie.
More of them on the bridge.
Dawać ich tu.
Dude need to get silent.
Pięknie.
Carl, cover the alleyway.
Jeszcze!
What you saying? Take that fool out.
Move! Behind us, C J, behind us!
Ła.
Oh!
Dobra, mało żyćka już mam.
You want a hole in you, huh?
Pięknie. Skąd jeszcze? Tu? Tylko nie do swoich. Jeszcze jednego załatwcie go, bo ja już nie mam życia. Pięknie.
Grove this King?
Man, I ain't never seen Ballas roll that deep before.
Fuh.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.
No i luzik. Tylko szacunek niestety. Ammo sporo straciliśmy? Nie, nie najgorzej. Coś tam hajsu zdobyliśmy. Idziemy zapisać grę. Mm, I tu wysoka stawka, cyk. I chyba kończymy ten odcinek. W tym momencie jedną misję chciałem dzisiaj zrobić. I tak też zrobiłem mapę. Wejdź, wejdźmy sobie, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. No został nam w tej chwili tylko Sweet. I nie wiem, czy to nie jest kuźwa. Nie, chyba jeszcze nie. A wcześnie na to. No dobra, to ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się, na razie, pa pa. Hej!